Cześć Wam wszystkim. Wczoraj w poniedziałek mówiliśmy trochę o doświadczeniu Chrystusa, o tym, jak osobiste jest to nasze spotkanie, że my wiemy, że to są znaki Chrystusa, a inni czasem nie potrafią nam uwierzyć. Tak jak para zakochanych. Ja wiem, że On mnie kocha, a skąd wiem? Bo mi to pokazuje. A jak mi to pokazuje? No na swój sposób, po prostu to wiem. Także nabierajmy tej pewności, to tak w skrócie poprzedni odcinek, jak ktoś nie oglądał, to już nie musi. Przejdźmy do oglądania, do następnych rozważań.
For the people I've seen not reach what they desire.
Słuchajcie, ostatnio w książce o ojcach Kościoła, która jest w tym miejscu dokładnie, Benedykta XVI, papież mówi, cytuję jednego z ojców Kościoła, który mówi, że świętość polega na tym, że nie oddalasz się od ludzi, nie uciekasz do samego siebie, tylko stajesz się tym ludziom bliski. Nieraz osobom pewnie bardziej doświadczonym duchowo ode mnie, od wielu z nas, grozi taka pokusa, ale nie tylko osobom doświadczonym duchowo, ale każdemu z nas, że jak doświadczymy już tego Chrystusa, to tak bardzo pragniemy zjednoczenia z Nim, tak bardzo pragniemy z Nim spędzać czas i tak dalej. Przychodzimy do tego Kościoła, spędzamy czas ze wspólnotą, spędzamy czas na modlitwach, że w pewnym momencie nawet nie zauważamy, że zaczynamy opuszczać rzeczy, rodzinę, przyjaciół, znajomych, których właśnie Pan Bóg nam dał. Zaczynamy być może jakoś zaniedbywać swoje obowiązki, codzienności. Mimo wszystko, mimo to, że to jest dobre, mimo to, że to jest dobre, no budujesz relację z Bogiem, modlisz się, chodzisz do kościoła, to wszystko jest dobre, ale tylko z pozoru, bo diabeł, bo zły duch potrafi być w tych dobrych rzeczach. Myślę, że to nie jest dla nikogo z nas nowość, ale takie przypomnienie na dzisiaj, że ta pokusa odejścia w relację z Chrystusem to jest pokusa, która może przemienić się w wejście w samego siebie, w poczucie się lepszym od innych, a kiedy będziemy mieli takie poczucie, że wiecie, wśród ludzi na studiach, w szkole, że ja jestem jakoś wyżej duchowo niż wy. Ja wiem coś więcej, mam jakieś doświadczenie Chrystusa, ja się modlę i tak dalej. I staniesz się takim człowiekiem, który patrzy trochę ponad tych wszystkich ludzi, którzy czasem nie mają tych potrzeb duchowych, w sensie zakrywają te potrzeby duchowe, którzy być może są na innym poziomie niż ty. Myślę, że tak to mogę tylko nazwać. To idzie taka pokusa oddalenia się od tych ludzi. A w świętości, mówi jeden z ojców Kościoła, już zupełnie zapomniałem, który to był, Kardynał Ratzinger mówi, że na tym to nie polega. Że właśnie Twoja świętość, że właśnie Twoja relacja z Chrystusem, że Twoja modlitwa, Eucharystia, na którą oczywiście powinieneś chodzić, ma przynosić owoc, który będzie Cię zbliżał do rodziny, do przyjaciół, do znajomych. I staniesz się światłością dla innych. Staniesz się człowiekiem, który będzie otwarty na rozmowę z innymi ludźmi, który będzie otwarty na relacje, który będzie wychodził do ludzi, a nie zamykał się w sobie. Żebyśmy, kiedy już spotkamy Chrystusa w naszym życiu, nie uciekali tylko w to, tylko w to, nie chowali tego dla siebie, że ja chcę to dla siebie, ja mam modlitwę, to i chcę tego Jezusa dla siebie, ale z tym Jezusem wyjść i się dzielić, żeby nie zabierać Go do siebie, żeby nie zaniedbywać wszystkich obowiązków, wszystkich relacji na rzecz właśnie tego jednego, tego jednego, co z pozoru przecież wydaje się takie dobre, takie fajne, a mimo wszystko może wiele złych owoców przynieść. Także wychodźmy do ludzi, dzielmy się naszym doświadczeniem, którym czasem nie da się podzielić, tak jak już doszliśmy do wniosku w poprzednim filmie, ale dzielmy się owocami naszej kontemplacji. Kontempluj i dziel się owocami. To jest jedno z haseł zakonu Dominikanów. Tego się od nich nauczyłem. W sensie nauczyłem nie tego, że się dzielę owocami kontemplacji, tylko nauczyłem się tego właśnie powiedzenia. Także kontempluj i dziel się owocami. Z twojej relacji z Chrystusem ma wypływać światło dla innych ludzi. I ty masz być tym światłem. Ty masz być tym płomieniem nadziei, który idzie do tych ludzi i staje się im coraz to bardziej bliski. Im bliżej jest Chrystusa, tym bliżej jest ludzi. Dobrego dnia Wam życzę, dobrego tygodnia.
For the people I've seen that reach where they desire.